Zapraszam do opisu, tam znajdziecie ciekawe kanały, które być może też Was zaciekawią. Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać taki stojak motocyklowy, jak widzicie na zdjęciach teraz. I ile on kosztuje, ponieważ taki stojak motocyklowy kosztuje 120 zł, a my go wykonamy za kwotę około 50 zł. Także zapraszam! W pierwszej kolejności musimy sobie wszystko wymierzyć. Ja tutaj mam wymierzone pod swój motocykl, aczkolwiek ten stojak i tak będzie regulowany, także będzie uniwersalny pod każdy motocykl. Także musimy sobie wszystko rozpisać. Kółka, jakie tutaj zastosuję, to będą kółka o średnicy 75 mm na łożysku ślizgowym. Co będziemy potrzebować? Najpierw zaczniemy od bocznych ścianek. Także z profili będziemy potrzebować dwa odcinki 30 cm z profilu 25 na 25, następnie dwa odcinki po 15 cm z profilu 20 na 20, kolejno dwa odcinki po 60 cm z profilu 25 na 25 i dwa odcinki 10 cm z profilu 25 na 25. Następnie będziemy robić uchwyt i tutaj potrzebujemy jeden odcinek 45 cm z profilu 20 na 20 oraz jeden odcinek 10 cm z profilu 25 na 25. To będzie właśnie nasza rączka. Najważniejszą rzeczą jest, aby profil 20 na 20 wchodził w profil 25 na 25 i miał 1 mm luzu. Następnie utniemy sobie pręty, dwie sztuki po 30 cm, to będą nasze wzmocnienia. Tutaj wszystkie profile wyspawałem, wyszlifowałem, resztę mam tutaj profili oraz takie pręty wzmacniające. Będzie to taka konstrukcja, jak widzicie tutaj na zdjęciu, z tym, że będzie zrobiona ze stali, profile 25 na 25 i wewnętrzny 20 na 20. Solidne będzie, wytrzyma, jeśli dobrze to pospawam. Teraz sobie wszystko szczepiam, sprawdzam winklem, żeby tutaj było wszystko proste. Później odczepiam magnesy i robię całe spoiny. Także zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Także jak widzicie, mamy już te boki, ale teraz muszą ostygnąć, bo są ciepłe. Te rurki mamy i zobaczcie na spoinę, materiał jest przetopiony, ładnie, ładne spawy w miarę wyszły. Tutaj mamy tak, od wewnątrz taki, tutaj tak. No jak na amatora to spoko wyszły spawy. To też nie jest TIG, czy tam jak to się nazywa, ta spawarka z prętem, co się wysuwa w osłonie gazu, tylko elektroda. Tutaj jest żużel, właśnie widzicie, trochę żużlu zostało, ale to pierdzielę. Tu jest wszędzie obite już z żużlu, ładnie materiał się przetopił. Tutaj to samo.
To samo. Jadę po prostu elektrodą i wszystko jest według winkla, bo logiczne, że jak połapiecie, to lekko wam się przesunie, dlatego się najpierw łapie z wszystkich stron, sprawdza kilka razy, dopiero później całe spoiny. I nie można przegrzeć materiału, bo jak przegrzejecie materiał, to on się wykrzywi w stronę, którą właśnie nakładacie spoinę, bo po prostu się ściągają materiały pod wpływem ciepła. I ja używam elektrody 2,5 mm 6013. Oczywiście one są przechowywane w mieszkaniu, w suchym pomieszczeniu, także nie są zawilgocone, bo jakbym tutaj miał elektrody, to one później już do niczego się nie nadają. Ten żużel, który ma osłaniać właśnie spoinę podczas spawania, po prostu by się kruszył, zakładacie elektrodę i wam się lepi. Dlatego jest właśnie ta osłona rutylowa czy celuzowa, nie wiem, nie znam się tak dobrze na spawaniu, także nie powiem wam, ale chodzi o ten piasek tutaj, piasek czy co to jest, nie wiem. Mam też elektrody dwójki, które zakupiłem i powiem wam, te dwójki się łapią, chociaż natężenie daje już większe, jest dużo szybszy przetop tej elektrody, ale one po prostu się kleją i lepiej mi się robi tymi 2,5 mm elektrodami. I amperaż na tej spawarce to jest PowerMat, niby 280 amperów ma, gówno prawda, ponieważ ustawicie tutaj 200 amper natężenie, a naprawdę spawacie prądem 100 amper. I to niejednokrotnie już na recenzjach tej spawarki widziałem. Po prostu zalecam tutaj ustawienie dwa razy większego natężenia prądu i wtedy mamy właściwe natężenie prądu. Tutaj jest funkcja hot start, czyli ustawimy 200 amper, naprawdę mamy 100 amper, ale spawarka sobie w pierwszej fazie cyklu, gdy elektroda się zaczyna jarzyć łuk, ma 140 amper, później spada do setki. Więc jeśli najpierw wam się nie klei elektroda, a później od razu klei, to musicie zwiększyć sobie tutaj natężenie i zaczęcie spawania jest najtrudniejsze i jego zakończenie, ponieważ w pierwszej fazie musicie na przykład, zaczynamy spawać odtąd, od tego, to zaczniemy tutaj od krawędzi, złapać elektrodę, później jechać tą elektrodą, bo później na łukach jest przetop materiału. Ja się jeszcze uczę, także mam nadzieję, że coś z tego nam wyjdzie. Widzicie, teraz przymocowałem tutaj nakrętki, które będą mi blokować po prostu rozstaw tego elementu bocznego. I teraz robię wzmocnienie, będziemy tutaj je spawać. Tu już prawie kończę spaw, jeszcze z drugiej strony, od tyłu nie spawam, bo nie ma sensu. Prawie to mam gotowe, z tym, że jeszcze kółka muszę tutaj zrobić i mam taką rurkę. Ona na zewnątrz ma 8 mm i te kółka mają 8 mm. Ta rurka jest z aluminium, ona sobie będzie wchodziła tutaj do środka. Poczekajcie, muszę nacelować na otwór. Ona będzie wchodziła sobie do środka i tu do środka jeszcze przyjdzie pręt gwintowany. Kurwa, krzywo, krzywo żeś kurwa wywiertał. I do środka przyjdzie pręt gwintowany. Tutaj przyjdą podkładki w Od wewnątrz i na zewnątrz nylonowe, żeby kółka po prostu się nie zdzierały i to wszystko będzie nasmarowane i będzie gitara, kurwa. Tutaj nie wiem, z tą szerokością tamtej ruki to trochę przesadziłem i z długością, bo mam 60 cm. No i to jest za długie jednak, to by musiało być lekko krótsze, ale pierdolę to. Chyba działa. Wypróbujemy dopiero na dworzu, to się dowiemy, czy dobrze działa. Aczkolwiek na pewno będę musiał tutaj nakleić gumę, tutaj gumkę bądź piankę, żeby się motocykl nie rysował i tak dalej. Całość pomalować i dopiero składać na smarze i tak dalej. Jak widzicie, stojak się sprawuje. Jest troszkę za długi, ale to lepiej do mnie, bo mniej siły potrzebuję, żeby go dźwignąć. No i jest wszystko w górze. Jest to w miarę stabilne. Nie powinno się wypierniczyć. Do przodu też ruszam. Jest ok. Siadać na tym raczej nie usiądę. Chociaż kurde, zobaczymy test wytrzymałościowy. Zobaczymy. Kurwa, działa. Ale pozycja jest kozacka. Kurwa. Panowie, wy tego nie czujecie, ale ja czuję. Kozak. Będzie śmigać. Także trzyma. Nic nie odpadło, nic się nie rozwaliło.